Mną, więc ja jestem totalnie
Tu drzewka.
I bez bed.
ty. To znaczy jestem...
Hej.
Dzień dobry.
A, diamenta ma? Diament?
<laughs>
Dawaj diament!
Fabian.
Dawaj tam do skrzyni mojej.
On ma więcej.
Chodź, Fabian.
<laughs>
Co ty robisz? Nie wykrzywiaj se karku. Do skrzyni tutaj. Tu zbieramy potrzebne rzeczy.
Tu jest rzeczy.
Diament.
W ogóle jak to dziwnie wygląda na tych tych.
Jezu, ile już jeszcze jest.
No wiem, dużo. dwanaście mięsa!
Miki, mama cię woła. No? Mówię, ja zbierałem...
Dawaj!
A wiesz, bogaty jestem.
O kurde. Hmm.
Dobra, chodźcie, bez bed.
Mięso. Co gdzie?
Dlaczego?
A, jeszcze mam dziesięć baraniny, nie?
Hmm, co to?
Miki, mama cię woła.
O, bruk. Zbiorę bruk.
Dlaczego, mamo?
Dalej, idź do góry.
Dlaczego wystraszyłeś?
Czy ja cię nie wystraszyłem?
Wystraszyłeś.
Nie wystraszyłem.
Ale wystraszyłeś go!
Wystraszyłeś.
Nie wystraszyłem cię.
Bezbet idziesz ze mną na
Dalej idź.
Ej, bo tu gnój stoi, nie?
przygodę.
Gnojek tutaj stoi.
No idź.
Jaki gn... Ja nic nie czuję.
Gnojek.
A!
To ty masz dużo.
<laughs> Gnojek, no właśnie.
No, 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 no.
Straszyłeś się.
Na prykę.
Nie.
O kurde, dwóch jest.
Tak.
Pyk, jeden leży, pyk.
Dostałeś.
Drugi leży, pyk.
Miki, Oli cię teraz woła. Dalej idź.
Oli, przestań.
No nie, idź. Idź szybko.
Też przestań.
Ała, moja rączka.
Woła. Rącza.
<laughs> Moja rąca.
Dobra.
O kurde, co jest?
I masz?
Królik mi zeskoczył na twarz. Jezu, ale... I zdech.
Yy, przepraszam państwa, ale trzeba łóżka
Oli, możesz przestać?
Ła.
przesunąć.
Ale zrób tego. Ale zrobisz tego. To tu ma czerwony.
Czekaj, serce oceanu jeszcze wsadzę tutaj do tej skrzyni.
Tu ma czerwony.
Hmm.
Ty, co ja mogę wyciągnąć z tej dziwnej skrzyni?
Ej! Moja skrzynia.
No tak, ale chcę tam serce oceanu wsadzić, a tu widzę, jest dużo niepotrzebnych, takich jak na przykład drewniany mieczyk.
Co dać? Co chcesz tam wcisnąć?
Co ty robisz, Fabian?
Co chcesz tam wcisnąć za przeproszeniem?
Mm, serce oceanu.
A, no to wyrzuć mieczyk drewniany.
Sobie robisz trzy patyki, Fabian?
A jeden na przykład. Trzy.
Robisz trzy patyki, potem złota.
Trzy, patyki, trzy. No nie, te króliki cały czas
Tak.
Będzie, będzie tego kopać, tak?
umierają. Zeskakują z wysokości. Samobójcy.
Cicho, Mikuś.
Dobra, już będzie cicho.
Hmm.
Ty, zamieniamy ten tutaj kobel na piasek? Znaczy ja mam to zrobić?
Yy,
Pierwsza walka z creeperem. Pyk.
też to rób.
Dobra.
Pyk.
Na razie mi jest potrzebne...
Walka z creeperem. Pyk!
Sam, sandstone.
Dobra, Fabian?
O fuck, już myślałem, że drugi creeper za mną
Na razie mi jest bardzo potrzebny.
A nie, bo to jest właśnie sandstone, to trochę lipa.
stoi. Rip.
Czekaj.
Ale nie, mi, mi właśnie bardzo jest potrzebny sandstone.
On nie znikło.
Tak? Tu podłogę zrobimy z czego innego. Gdzie jest kilo? A ja mam tutaj.
Ale przecież my tam nie będziemy mieszkać chyba, nie?
Masz do góry, Fabian.
Bo ja bym chciał wyspę na oceanie zrobić. I tam mieszkać.
Mama cię woła.
Ała.
No to my robimy taki...
No nie strasz go!
Tego nie Fabian, to się skończy.
Bo... No i super.
Wszystko się kiedyś skończy.
Miki, ty się o... Ty, ty się o Minecrafcie nic nie znasz.
Ja nic nie lubię Minecraft tutaj na Fabianka.
Dalej idź, bo cię wołają.
Dlaczego?
Nie wiem, zapytaj się ich.
Ale tu widziałem, jak spadło. Ha!
Tak.
I wolno kapnie.
No i co, że spadł?
O nie, bo mi dostałem trzy punkty. Gdzie moje lepsze jabłuszko? Gdzie jest moje lepsze jabłuszko?
Hmm.
Mikuś, nie mam lepszego jabłuszka. Gramy... Kre... Kreatywnie tak.
Kreatywny. Za dużo
Kreatywnie.
Gramy
Fortnite.
Takie lepsze jabłuszko dla
survival na hardkorze.
O ty
No
najmniejszy lepszy.
gnoju.
ale survival na hardkorze, chłopie, no.
Fabian,
Ty w ogóle do jaskini poszedł za mną wieśniak, co jest?
najmniejsze jabłuszka, które
Wieśniak do jaskini za mną poszedł.
E...
pomarańczy.
Mam stack sandstone'a.
Zostaw go! Zostaw go! Zostaw go! O kurde, wieśniaka żem zabił.
Tego daj mi sandstone'a.
Miałem uratować wieśniaka, a go sam zabiłem.
O, dziękuję.
A, a gładkiego jak ty robisz?
Gładki to się robiło chyba... No, ja nie wiem, nie pamiętam.
Ja robię wycięte.
Za mało Minecrafta się grało. W sensie du <laughs> dużo Minecrafta grałem, ale...
Nie swojego, jak się skoryczyłem się.
Ug, się zapomniało.
Ty w ogóle... Nie wiem, co z dyniami zrobić. Postawić je tutaj?
Nie wiem.
Masz sprawkę. Oj, oj,
Co ty robisz?
Ale nie wiem, czy już wspominałem.
oj, oj, oj.
Nie wiem, czy wspominałem, ale...
Oła.
Mm, dynie są rzadsze niż diamenty. Taka ciekawostka.
Czekaj, powtórz, bo brat mi przerwał.
Dynie są... E, dynie są rzadsze od diamentów.
No wiem, a ja znalazłem właśnie trzy takie.
<gasps> Szkielet zbroją! O ty draniu. Kto ci pozwolił ubrać zbroję?
W końcu mój brat poszedł, wow, jestem z niego dumny. W ogóle mam dwadzieścia osiem słodkich jagodek, nie? Trzeba gdzieś to postawić.
Hmm, zrobiłem szkieleta. Hmm.
Nice.
I mam dwadzieścia, dziewiętnaście tego żelaza. O, creeper. Czemu on się nie boi ocelota? Przecież tu stoi. Obok niego tu kot biega i się nie boi. On się boi ocelotów czy kotów w końcu, bo już nie wiem.
Tego i tego chyba.
No, też mi się tak wydawało.
No nie, bo nie uciekał. Stał obok oce- y, kota i się patrzył na niego.
Lol. Ale nie, kiedy, kiedyś zrobiłem kota i mi przed kotem nie uciekał, nie?
Jakiś pusty.
A, a potem był smutny koniec.
Po, pogmakwane to. O nie, to jest jaskinia, gdzie zniszczę jeden blok? Ginę. Ug. Takich jaskiń to ja nie toleruję.
Zniszczyć, zniszczyć!
Dobra, wracam do was. Wracam do was.
E. Wychodzę z jaskini.
S B!
Żywy. Jezu, co tam się
Co?
<laughs> Cobblestone.
dzieje? It's my cobblestone.
Where is my cobblestone?
Hmm, ile wiśniaków.
Your cobblestone me not know. No serio, nie mam w ekwipunku, nie.
Why you bully me?
On, on a stack. On a stack.
Nie mam w ogóle staka, chłopie, nie wiem, o czym ty do mnie gadasz.
<laughs> Please daj mi on a stack.
Stack the cobblestone. <laughs> Perfect poli, perfect English.
Yes. Oła, bije. Już bije.
O kurde, ale spora ta mapa. I śmieszna. No znowu królik się zabił, no co to ma być? A nie, dobra, żyje. Dobra, bynajmniej mam mięso za niego. O kurde, co wy tam budujecie? Ja już stąd widzę. Jakieś ściany. Ściany.
Oła.
Potężne ściany. Po, po, po...
Tutaj proszę uważać, bo tu jest pole.
Pole.
Pole, pole,
Ole.
Łyse pole.
łyse pole.
Ale mam już plan.
Mam już plan.
Ale sfałszujesz.
O, Jezu. Wiem, że fałszuję.
O nie! Zapomnia- o nie, mieczyk wyrzuciłem pod wodą. Mm, a ja się akurat duszę zara. Mieczyk, wracaj! O, dobra, płynie do góry. Dobry miecz.
A, Ancz, tutaj jest ten stak kobla, nie w tej drugiej skrzyni.
A w ogóle płynę do tego. Do świątyni, trochę pryzmatu im odcyganić. Ile trzeba było bez pryzmatu? Je- dziewięć na ściankę, nie?
E,
Jedną. Jakoś tak.
nie wiem.
Dziewięć pryzmatu, w sensie mm, jedna ścianka.
Poczekaj. Poczekaj, zobaczę.
Jedna ścianka, dziewięć pryzmatu, czyli takie trzy ścianki. Nie, czekaj. Sufit, podłoga i trzy ścianki. O kurde, to trochę dużo. Dużo.
Zaraz to.
Idziemy ocyganić pryzmat.
Nie no. Ej, da się zrobić, co ty mi gadasz? Zrobiłeś tą sztabkę, sztabkę złota i żelaza?
Zrobiłem już, tylko że po prostu miałem, miałem ten dziwny kreat. Jezu! Dobra, nie płynę już tam. Nie idę po pryzmat. Zląkłem się.
Po co?
<laughs> No, wyskoczył mi na ryj, co? Jezu, jak ja kopię. Mm, mm, mm. Dobrze, chociaż płynę szybko. Już nie płynę po pryzmat, mam to gdzieś.
Ty, a gdzie?
Mam już na to.
Dobra, tu jest przewodnik. Ej, nie, no przewodnik nie potrzeba, tylko, tylko osiem muszelek i ten.
Ale mi chodzi, ale żeby uaktywnić przewodnika, trzeba mieć osiem pryzmatów wokół niego obudować.
I pryzmanu. Aha.
No już idę spać. Ej, moje... A nie, dobra, myślałem, że na moje łóżko się żeś położył. Co?
Chodźcie spać, bo zaraz wam coś zrobię.
<laughs> Dobra.
Mm, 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 ale wam...
Co takiego?
Co? Ktoś idzie ze mną po pryzmat?
Yy, odcinek.
Bezbet, chodź.
Ile, jaki czas?
dziesięć minut dopiero minęło.
Dobra.
Bezbet, szybko chodź po pryzmat.
Dobra, idę. Tylko poczekaj.
No głupi kaktus!
Chcesz, od razu bierzemy miksturkę oddychania?
No ła! Z dwóch stron. Po co?
Bierzemy miksturkę oddychania od razu? Czy nie?
Po co? Przecież to jest na wierzchu prawie. No chyba... Ej, kto tu wyrzucił kamienny miecz? A nie, to drewniany. Do wody ktoś wyrzucił. W ogóle czemu właśnie wyrzuciliście drewniany miecz? Przecież na rozpałkę będzie.
A no właśnie.
Ja właśnie wziąłem sobie.
Dobra, to prowadź.
Ej, a które... Czekajcie, bo ja potrzebuję... Bo ja patrzcie, co ja mogę... Mm, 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 mm. Ja tylko tak biję. Mm, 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 mm. Jeszcze przez trzy minuty.
Poczekaj.
Potrzebuję mleko!
Ty to ty nie wykopiesz nic. Jak ty tak kopiesz.
No, a szczególnie jeszcze, w szczególności jeszcze pod wodą.
Wiesz o tym?
Czekajcie, zobaczę, jak piasek wykopię.
To chcę mieć balkon na ocean.
Ja chcę! No nie, nad piasku nie mogę wykopać.
Dobra.
A, nie pomagaj. Chcę mleko. Give mi tu mleko.
To chcę mieć ogródek.
Ja chcę mieć mleko.
Pochodnie postawiłem.
Ja chcę mleko. To ja cię będę bez chronił moim ciałem.
Ty, ale...
Chodź, ty będziesz kopał.
Okej.
Niech na mnie będą jumpscary.
To prowadź. Yy, prowadź.
O ile się nie zesram. Ej, w sumie.
Dobra, widzę tą świątynię.
Ty, no to już nie warto iść. Bo dziś jeszcze trzy minuty odcinka.
O.
To nie, to wracamy. Zrobimy to na kolejny. No bo to sens.
W ten moment się wytnie. <laughs>
Nie, nie będę wycinał. piętnastominutowy odcinek musi być. A szczególnie Minecraft! Mm, co to za dziurska tutaj powstało?
Yy, bezwet. <laughs>
<laughs> Bezbet?
Gdzie?
<laughs> Co to za dziurska?
E, tamten pan, jak, tamten pan, którego tam widzisz, e, kazał mi...
<laughs>
<laughs> Jak się odwróci?
Jak się popatrzył.
Kazał mi wykopać, kazał mi wykopać piaskowiec, a więc tutaj był piaskowiec, no to wiesz, co musiałem zrobić.
Okej, no to ja już wiem.
Domyślam się. Ale ładnie, ale skarży, co nie, Adrian?
<laughs> No, dokładnie.
O, o tak, tak.
No tak, tak, tak.
Ej, bo wiecie, jeszcze piaskowy jest potrzebny, nie?
Ała, uderzyłem się w rękę. Twoja wina, Bezbet. Przeszedł obok mnie. A nie moja serio, uderzyłem się w rękę.
Aha, okej.
Mm, moje drzewka wyschłe tu rosną se. Widzę. Mam awoka... Właśnie, mam dwadzieścia siedem tego żelaza.
Zapomniałem poinformować was. I osiemnaście węgla, więc do pieca już daję węgiel. Kogo to kurczak?
To akurat ja wsadziłem, ale...
Mogę? Albo dobra, nie, bo już mam.
Yy, no nie wiem, weź sobie. Weź sobie.
Czekaj, bo już mam. Ja mam! O kurde!
Dobra!
Chleb dałem do konto- kompostownika. O fuck.
A ja mam Seven Daysa.
O ty draniu.
Po co ten... Po co jest kompostownik?
Co to za survival kiedy...
Co kompostownik robi później?
Właśnie, Adrian, wytłumacz nam, po co jest kompostownik.
No. Jeżeli tam się da do, dużą ilość y, różnych nasionek tego wszystkiego, to się dostaje mączkę kostną.
Mm, ej, w ogóle będzie skrzynia osobna dla żarcia, jak coś.
Mhm.
Zrobiłem osobną skrzynię dla żarcia. Mm, ziemniaki. Mm, pszenica. Mm, Adrian, chodź. Bo minuta.
<laughs> No.
Minuta. O kurde, wygląda...
Dobra, już, tu jest już mi...
A, efekt się skończył. Nice. Dobra, Bezbet, chodź.
Farma.
<laughs> Ale forma, o kurde. Fabrykę otworzymy.
No co, więcej nasionek nie miałem.
Fabrykę otworzymy. Normalnie, więc ja się znowu żegnam. <laughs> Ze mną był y, Lemur i... To coś.
Siema!
<laughs> To coś, nie wiem jak to nazwać. No, no cześć.
<laughs> Sze sześciookie coś.
No. Coś w tym stylu.
Myślę, to ma tylko <laughs> dwa oczy to ma.
Dobra, bo... Ej, bo my się już żegnamy prawie dwie minuty, więc
Pewnie...
Dobra.
no, elo.
<clears throat> No, nara.